Hej, hej, witajcie kochane byki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od dwudziestego ósmego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas, moi drodzy, przeliczyć. Kto chce się zapisać na tą sesję indywidualną, odsyłam do filmiku instrukcyjnego, który będzie umieszczony na końcu tegoż filmu i wtedy będziecie mogli się dowiedzieć co i jak. Ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja Wam tylko chcę powiedzieć, moje drogie, kochane byczki, że każdy komentarz staram się przeczytać i na wszystkie komentarze staram się odpowiadać. Wszystkie komentarze i wszystkie łapki w górę naprawdę bardzo, bardzo mnie cieszą, więc bardzo serdecznie dziękuję, że tutaj jesteście. Ale się rozgadałam. Dobra, moje drogie, kochane byki, zatem zobaczmy, co tutaj u Was w finansach od dwudziestego ósmego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy. U. Nagłe, nieoczekiwane zmiany, słuchajcie, które no, y, są owiane tajemnicą. Y, być może to jest związane z, z nauką. Y, trochę Was to dotknie. Y, no takie bolesne y, zmiany, aczkolwiek to mogą być bolesne zmiany spowodowane y, stanem Waszego zdrowia. Uważajcie na zdrowie i pamiętajcie, że nie ze wszystkimi te karty będą rezonować, tak?
Tutaj jest też taka historia, że wy jesteście gotowi gdzieś wyjechać. Być może tutaj chodzi o wyjazd do sanatorium. Niektóre osoby będą zaczynać zupełnie od początku, tak? Czyli może być tutaj nagła, nagłe zwolnienie z, z pracy i być może będziecie tutaj um, rozmyślać, w jakim kierunku pójść i co zrobić. Słuchajcie, poradzicie sobie, bo jest królowa monet, więc jest as monet, czyli nowy początek. Tylko na efekty tej pracy będzie trzeba troszeczkę poczekać, czyli tutaj nie od razu będzie efekt. Może, no wiecie, tą podstawową normę wypracujecie, ale mam na myśli taką normę, że będą większe bonusy, tak, większa wypłata, premia czy coś w tym rodzaju, tak? Zatem moje kochane byczki, zobaczymy teraz, co tutaj się będzie działo. Jeszcze dociągnę karty, jeśli chodzi o te finanse. No, te zmiany mogą być też spowodowane przeprowadzką u niektórych, tak? Czyli tutaj odcinamy się. No może to być właśnie wyjazd do um, sanatorium. Może to być wyjazd y, ogólnie taki wyjazd, że przeprowadzacie się i gdzieś wyjeżdżacie. Ale słuchajcie, jest dziesięć monet, czyli spełnienie będzie. Będzie, tak jak powiedziałam, może będzie trzeba troszeczkę przeczekać na efekty tej pracy. Ym, no ale czasami nam te zmiany, tak, bo tutaj są takie trochę bolesne te zmiany, że jest, są trzy miecze, tak, że wydaje nam się, że ktoś nam zrobił krzywdę i w ogóle, a po jakimś czasie okazuje się, że tak miało być, że po prostu te zmiany były konieczne, one y, miały się zadziać, tak, więc tutaj też taka y, historia. No dobra, co mamy w tle? Kartę cesarzowej, czyli tutaj yy, będziecie spełniać swoje marzenia, może będziecie budować swój team, może nawet swoją firmę, niewykluczone. Yy, będzie trzeba popracować, pouczyć się, yy, może będą podpisywane nowe kontrakty, aczkolwiek też będzie trzeba popracować nad reklamą, tak, bo tutaj jest też as mieczy, yy, więc yy, no, trochę będzie trzeba też pojeździć, pobiegać, żeby ludzie się dowiedzieli o tym, czym się zajmujecie, tak? Ale też dużo nauki, więc Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Teraz, drogie byczki, zobaczymy, co tutaj w sferze uczuć u Was się będzie działo. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla byka od dwudziestego ósmego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy. Niektóre byki ym, mają do przepracowania coś ze starych traum, żeby wejść w nową relację, tak? Czyli tutaj niektóre byczki będą pracować nad swoim wzrostem duchowym, tak? Czyli niezbyt będą zainteresowane, <clears throat> niezbyt będą zainteresowane wejściem w relację, tylko y, będą się skupiać na sobie, tak? Bo król buław przeważnie skupia się na sobie, on chce błyszczeć, on chce być wszędzie zauważony, tak? Ale słuchajcie, yy, może to chodzi o pracę nad relacją też, tak? Yy, niektóre osoby bronią się przed tą miłością, yy, skrywają też uczucia do kogoś, ale to są piękne karty, słuchajcie, jeśli chodzi o nowy początek, nową miłość. Może po prostu yy, warto coś przepracować w sobie, uzdrowić to wewnętrzne dziecko i po prostu y, iść do przodu, tak? Dociągamy karty, zobaczmy, co tutaj jeszcze nam ta historyjka nam się tutaj dopowie. Będą niektóre osoby wybierać między kilkoma osobami, czyli między dwoma na przykład albo trzema osobami, aczkolwiek też ta karta może mówić, że będziesz wybierać między samotnością a kimś, tak? Albo twój partner musi dokonać takiego wyboru. Słuchajcie, też pokazuje mi się tutaj podróż, więc może to być właśnie podróż związana z, z tym wyjazdem na warsztaty, aczkolwiek też to może być właśnie podróż w sprawie pracy, może to być też podróż w, odnośnie mm, ogólnie przeprowadzki za granicę, też tak może być. Niektóre osoby mogą robić prawo jazdy, tak? I uczyć się. Będziecie zadowoleni, zadowolone z siebie. I słuchajcie, macie znowu osiem monet, czyli tutaj tak jakby karty mówią: stój, zatrzymaj się, Skup się na sobie. Może wtedy dostaniesz olśnienia. Tutaj jest ogromny wzrost, wzrost duchowy, tak? Czyli praca nad samym sobą. Nie wszystko jest zależne od ciebie, trzeba się też zdać na los. Więc jeżeli nie będziesz gotowy, gotowa na związek, no to po prostu będziesz wracać, wracać z powrotem do tego samego etapu, tak? Powtarzać będziesz um, te same błędy, więc tutaj chodzi o to, żeby właśnie się czegoś nauczyć, wyciągnąć wnioski z tych swoich błędów, więc ten tydzień będzie, może być kluczowy, słuchajcie, dla niektórych byków. Co mamy w, w tle? No, yy, zwracajcie uwagę na równowagę w dawaniu i braniu. Yy, jak chodzi o emocje. Nowe osoby możecie poznawać. Yy, no, podczas nauki też, tak? Tutaj yy, nowe kontrakty. Możecie też poznać później partnera do stałego związku, ale tak jak powiedziałam, wy tutaj tak jakby powinniście skupić się na sobie. Tu ktoś może przychodzić też z miłością, z uczuciem do was, ale wy tak jakby nie dostrzegacie tego na razie. No tak jak powiedziałam, ktoś może ukrywać też uczucia do was, albo wy do kogoś i wy możecie iść też z tym kielichem, ale ktoś na przykład może nie zwracać na was uwagi. Więc też taka historia się tutaj może przedstawiać. Ale zobaczymy, co nam powiedzą karty Lenormand. Jaką tu historię usłyszymy. Zobaczymy. Karty Lenormand dla byka od dwudziestego ósmego, od dwudziestego ósmego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy. Karty Lenormand. No i tutaj moja, moje drogie byki, taka się przedstawia historia. Możecie też y, chodzić, wyjeżdżać gdzieś, tak, chodzić na jakieś spotkania. Y, może to jest też y, wyjazd w góry, tak, połączenie tutaj z naturą. Y, może to być też y, <clears throat> miejsce, gdzie przebywacie, gdzie jest dużo osób, tak, też taka może być historia. Wy tam się czujecie dobrze, szczęśliwi, ale są pewne ograniczenia. Mogą być ograniczenia odnośnie wyjazdu.
Może to chodzi o wasze szczęście, o waszą karierę, uzdrowienie tego wewnętrznego dziecka, tak? Żeby się zatrzymać, zastanowić się, co wam jest potrzebne do tego szczęścia, tak? Więc ym, zastanówcie się, kim chcecie być, gdzie chcecie być, z kim chcecie być i co chcecie robić. I tutaj jest ta góra, więc może trzeba wejść na ten szczyt, spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy. Wtedy zostaniecie olśnienia i będziecie realizować te swoje marzenia. Aczkolwiek też no, te karty mogą mówić o dziecku, że jeżeli macie dzieci, to może trzeba więcej uwagi tutaj poświęcić dzieciom, tak? Co mamy w tle? No właśnie, jak uzdrowicie to wewnętrzne dziecko, pojawia się miłość, kluczowa miłość karmiczna, która jest prezentem od losu, tak? Więc moje drogie byczki, to może być dla Was bardzo ważna osoba, kluczowa w Waszym życiu. No więc tak to ta historia się przedstawia. Jeśli chodzi o zdrowie, moje drogie byki, warto tutaj popracować nad swoją energetyką. Warto może się oczyścić energetycznie, wykąpać się w soli, dobrze chałupę oczyścić, nie wiem, szałwią, palsanto, aczkolwiek też tu może te karty mogą mówić, że jakieś przedmioty po osobach, po byłych partnerach, które jeszcze macie, mogą Was ograniczać, więc może warto je oczyścić albo po prostu komuś sprezentować, tak? Albo nawet wyrzucić. Więc tutaj takie energie. Uwaga na kości, uwaga na zęby, uwaga też na woreczek żółciowy, na drogi moczowe. Uwaga również na, na to, gdzie przebywacie, z kim przebywacie, bo może, możecie tracić po prostu energię. Ktoś może z Was wysysać energię, więc na to zwróćcie uwagę. Unikajcie takich miejsc i takich osób. I y, mogą się odezwać też choroby z dzieciństwa, więc tutaj też y, na to zwróćcie uwagę, uwagę albo też no, na zdrowie Waszych pociech. Zobaczymy teraz karty rady. Karty rady dla byka. Karty rady dla byka. Karty rady dla byka od dwudziestego ósmego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy.
Osiągnięcia. Goń za swymi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. No, to też ciekawe. I e, słuchajcie, mm, warto zachować, e, nie wiem, co chciałam powiedzieć, umknęła mi myśl. Um, warto zaufać sobie, swojej intuicji, mm, temu wewnętrznemu dziecku, tak? Ta, ta osóbka tutaj biegnie, tak jakby się bawi na łonie natury, y, jest przeszczęśliwa y, i być może nie skupia się na rzeczach materialnych, tylko właśnie na sobie. I tutaj być może jest czas, by się zatrzymać i skupić na sobie. Zobaczcie, tutaj jest też w tle ten motyl, więc to jest taka transformacja, taka ogromna przemiana, moje drogie byki. Może właśnie czas się zatrzymać. No dobrze, teraz zobaczymy drugą kartę rady. Druga karta rady dla byka od dwudziestego ósmego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Żyj radośnie. Hmm? Czyli tutaj właśnie e, niczym dziecko. Po prostu trzeba się cieszyć każdą chwilą, każdym e, momentem życia, wszystkim, co mamy, bo nie doceniamy to, co mamy, że mamy dach nad głową, że żyjemy w kraju, gdzie nie ma wojny i no, czujemy się na, na tyle bezpieczni. Więc tak to, moje drogie byki, wygląda. Kochane byczki, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko, życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa pa, do następnego razu.